Życie i działalność świętego Anakleta Pierwszego, trzeciego papieża. Anaklet Pierwszy, znany również jako Klet, był trzecim papieżem w historii Kościoła katolickiego. Jego pontyfikat trwał od około siedemdziesiątego dziewiątego roku do około dziewięćdziesiątego pierwszego roku naszej ery. Urodził się prawdopodobnie w pierwszym wieku, a zmarł około dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Choć nie jest pewne, czy drugie imię, jakie jest mu przypisywane, Klet, jest faktycznie jego drugim imieniem, większość źródeł uznaje, że oba imiona należą do tego samego papieża. Jego imię może wskazywać, że był z pochodzenia Grekiem. Anaklet był świętym i męczennikiem, a jego pontyfikat przypadł na okres prześladowań chrześcijan w Rzymie za cesarza Domicjana. W czasie jego panowania ponownie rozpoczęły się prześladowania chrześcijan w Rzymie. Papież Anaklet wprowadził zwyczaj, aby święcenia na każdy stopień duchowny odbywały się publicznie, w obecności zgromadzonych wiernych. Nakazał również odrębny ubiór dla osób duchownych, aby zachować powagę i jednolitość w ubiorze oraz unikać stosowania się do tymczasowej mody. Relikwie świętego Anakleta są przechowywane w kościele pod wezwaniem świętego Linusa w Watykanie. Wspomnienie liturgiczne w kościele katolickim obchodzone jest dwudziestego szóstego kwietnia. Anaklet pozostaje ważną postacią w historii Kościoła, a jego życie i działalność stanowią inspirację dla wiernych na przestrzeni wieków.